Spotkanie. J.Lechoń. Dzisiaj nocą samotną, spędzoną bezsennie, po promieniach księżyca jakimś dziwnym tchnieniem, sam nie wiem, jak się nagle ocknąłem w Rawennie i z dawno utęsknionym spotkałem z widzeniem. Przez otwarte ktoś okno grał cicho na flecie i wiatr lekki woń przyniósł, duszącą, upojną, jak w mistycznym w nią szedłem wplątany bukiecie, pod nieba wyiskrzoną kopułą dostojną. Będziecie wysłuchani, tęskniący, więc proście. Jak przez Boga zaklęty przymknąłem powieki i tylkom jakiś dziwny posłyszał szum rzeki, a później, później Danta ujrzałem na moście. Tyżeś to? Ty, mój mistrzu? Dlaczego tak blady i czemu taki dziwny niepokój cię żarzy? Przychodzę cię ubłagać o sekret twej twarzy. Nic nie wiem, zabłądziłem i proszę twej rady. On to rzekł, czy rzekł księżyc, czy woda to rzekła? Padłem, głowę ukrywszy rękami obiema. Nie ma nieba, ni ziemi, otchłani, ni piekła. Jest tylko Beatrycze i właśnie jej nie ma.